Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy 11 października. Kris Rolnik ratuje rzepak przed robakami. Tu na górce już go chyba wtrąbiło. A to jest takie właśnie jedno miejsce. Oczywiście myszki standardowo. Trochę walczymy z czasem. Czabek miał być wczoraj wykonany, czy nawet chyba w piątek, no ale znów nam coś tam ciapnęło. Około 10 litrów. No dlatego się to przyniosło wszystko na dzisiaj. No i sobie jedziemy lambusiem. Cały czas jest ciągnik w obiegu. Sprawny. No i tutaj tak samo widzę, że żerowanie mszycy przeolbrzymie. Obok jest właśnie rzepak. Chyba też na poplony zostawiony i chyba jęczmień dosiany. Tak mi to wygląda. No i po prostu mają gdzie przylecieć na świeżutki, młodziutki. Łupią go niemiłosiernie. No dlatego tu robimy ochronę przeciw robakom. Jest jakaś jeszcze muchówka tam. A można by powiedzieć, że jest tutaj wszystkiego. Wiele jest tutaj wszystkiego. Może tak to ujmę. Nawet i grzyby rosną. Nie, nie, to oczywiście żart. Co tutaj będziemy wykonywać? Tu pamiętacie podczas siewu. Mówię, co jest grane? Coś tam mi nie zadziałało. No i tego kawałka ścieżki nie ma. Ale zobaczcie obok, jakby tak chciałem skarpę sobie przypryskać. Jechałem po tym rzepaku. Powiem wam, tam gdzieś też ciągnikiem, gdzie przejeżdżałem. No po prostu na tych śladach go nie ma. Wbiło go w ziemię. Poszedł za głęboko. Także cieszę się, że mój system opracowany, oczywiście wspomaga mnie tutaj mocno nawigacja, że mój system właśnie opracowany siewu, że uwrocie na końcu bardzo dobrze się sprawdził tu podczas rzepaku. No bo jednak nie zagniotło go, nie wbiło go do ziemi. Tu jest najpiękniejszy rzepak w moim gospodarstwie. Odmiana Butterfly. No i Butterfly tu sobie pięknie rośnie. Są tylko kupy samosiewów. Wyznaczyć B, wyznaczymy, zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Plantacja jest bardzo fajna. Wschody wyrównane.
Ścieżki równiutkie, zobaczcie, przez około pół kilometra. W miarę udało mi się to wyciągnąć. Jeśli chodzi o linię prostą, jakoś to wygląda. Można być z siebie zadowolonym. Obsada rzepaku bardzo fajna. Moim zdaniem jest super. Tu znowu dziury po myszach. Tutaj na razie tych placy nie ma zbyt wiele. Już mam nagrany film z dziewiątki, tam to jest istna tragedia. Po 30 metrów. Zastanawiam się, jak się do tych mysz dobrać. No ale gdzieś tam kolega mówi, że trzeba kupić jakąś trutę, worek 20 kilo. Mówi chodzić i sypać do tych dziur, bo mówi, że do wiosny to oni zjedzą cały ten rzepak, nic z niego nie będzie. No i może ma rację, bo te place są coraz większe. Samosiewy kubkowo, nawet zobaczcie tą pszenicę, co była samosiewów, opitoliły do końca. No i jest tutaj tych kupek dosyć sporo, jeśli chodzi o te właśnie wciągnięte zboże z tego sezonu. No ale jak to przytkać teraz do samosiewy? Nie mam pojęcia, bo ogólnie na polu ich nie widać. Praktycznie ich nie ma, są tylko takie właśnie kubki. No i teraz pytanie, co z tych kupek zostanie? Bo jak jest tyle zboża naciągnięte, to mi się wydaje, że one kłosów nie wyda. Jeszcze nie wiadomo, czy do wiosny te myszy ich nie zjedzą. No, rzepak jest mocno zdziesiątkowany. Niestety było gdzieś tam, może dałoby się wjechać między tymi deszczami, między tym wiatrem, ale też to było bardzo, bardzo ryzykowne. Stąd moja ochrona dopiero jest teraz. Wiem, że jest za późno, no ale trzeba już po prostu to uśmiercić, żeby tego rzepaku nam tutaj mocniej już nie drenowały, żeby on po prostu nam nie zamarł też z tego tytułu, bo miałem taką sytuację, że z jesieni mszyca tak zainfekowała rzepak, że go wytukła do zera. No i tu na góreczce jest słabszy, w tym cutrze, w tym piachu, ale też jest, też nie wiadomo, co mu tutaj, czym go mszyca też nie uszkodziła na tyle. O, widać piękne kamienie.
No i na górze na zero rozłączamy sobie oprysk. Wjeżdżamy w następną ścieżkę. No jest mały, ale tam gdzieś, jak wspominałem we wcześniejszym filmie, na palcach można policzyć, to ma ten rzepak duży, przeważnie wszyscy mały, no bo część się wstrzymała właśnie ze względu na ten opad deszczu. No ci, co się wstrzymali, mają właśnie taki. Ci, co się nie wstrzymali, to im się udało. Albo mają zdziesiątkowany. No optymalny termin był tutaj u nas gdzieś 23-4 sierpnia. To akurat tydzień przed tym deszczem to zdążył sobie wyjść. Ci, co tak posiali, no to już naprawdę są kapusty. No ci, co posiali we wrześniu, wrzesień był deszczowy, zimny. No i wygląda tak. Na dzień 11 października. Daję mu tu jeszcze 15 litrów RSM-u do listnie. A zobaczcie, jeszcze kukurydza powychodziła. Także będą dwie rośliny w jednym. To oczywiście się śmieję. 15 litrów RSM-u tutaj daję, 2 kilo mikro. No i na robaczki. Nie wiem, skąd tu tyle grzybów się pojawiło. Szkoda, że ten gaz nie truje tych mysz. Byłoby super. Za jednym przejazdem by je udusiło, ale no niestety nie ma tak dobrze. Jak nie dziki gdzieś ryją te ścierniska. Na szczęście ścierniska. To teraz kurde myszy jedzą rzepak. No ciekawe, jak to będzie z pszenicą. Jak to będzie wyglądało, czy one też będą go jadły. Czy będą jadły tą pszenicę, czy będzie znikać, czy po prostu będzie spokój. No ale jak się wzięły tak pięknie za rzepak, to i myślę, że tak pięknie się wezmą za pszenicę. Czyli będzie spory problem już z jesieni. Tutaj gdzieś problem z tymi myszami był zaobserwowany dopiero bardziej z wiosny. Z wiosny, no prędzej tam już gdzie właśnie były już te zboża żółkły, to wtedy te myszy sobie wyszły poucinać to wszystko. No i leżało. Nie wiem, czy wam wspominałem, kolega nakosił 3 tony, sąsiad obok mnie niecałe 5. Tyle tych mysz. Wsiał rzepak, choć go nie namawiałem na ten rzepak. Ja mówię, słuchaj, bo ci zjedzą ten rzepak. Mówi, dobra, ryzykujemy, siejemy. No i posiał, no i też są już dosyć spore prace na tym jego polu.
No jak widzicie, poruszam się bez problemu. Napęd mam załączony, żeby tutaj no nie mieszać po prostu tymi kołami gdzieś w tych dołkach, bo tutaj dołki też są. 220 litrów wody, ciśnienie 4 bary, żeby jak najwięcej właśnie tego środka tutaj gdzieś wcisnąć pod te liście, na liście, żeby zwiększyć tutaj te pokrycie. Do tego jeszcze idzie litr boru, bo zapomniałem dodać. Niestety nie było siarczanu, to jadę bez siarczanu. No i także tutaj taką mieszaniną jadę sobie do tego rzepaku. No i miejmy nadzieję, że coś tam go pokrzepi. Choć on ma te 5-6 liści, nie jest to dużo na ten praktycznie połowę października. No ale w tamtym roku też miał mało, mało i okazało się, że później miał tak chyba około 10, 12, nawet na tych lepszych kawałkach. Bo było bardzo, bardzo długo ciepło. W listopadzie jeszcze było ciepło, on cały czas szedł do góry. Też go wspomagałem we wrześniu właśnie RSM-em, gdzieś pod koniec września. No i też go to pokrzepiło. No tutaj nie stosowałem, bo myślę, tutaj azotu jest dużo. Właśnie z tej pszenicy, z tej kukurydzy. Nie wiem, czy to był mój błąd, czy nie. Mówię, bo agon potem będzie miał taki, mówię, będzie wielki. No może trzeba było zastosować. Spróbujemy tutaj w dwóch zabiegach dolistnie mu podać te 30 litrów. Powinno mu tutaj to pomóc, powinno go ruszyć jeszcze do wzrostu. Nie skracam go, bo na razie chcę go pokrzepić do życia. Nie wiem, może to mój błąd. Tu można byłoby się pokusić, ale jadę jeszcze na jeden kawałek gdzieś tam, gdzie nie jest do skracania. On jeszcze tu jest malutki, no ma 4-6 liści, no niby odpowiedni moment. No ale zapowiadają też jeszcze deszcz, zimno, tam 10 stopni. A jak wiadomo, triazole w takich temperaturach słabo sobie radzą. Nie chcę tutaj żadnego chlorku metilkwatu używać do skracania. No na razie będę go gonił w kapustę. Później będę się zastanawiał, co z tą szyjką. Może jeszcze przyjdą te ciepłe dni.
I po prostu ten rzepak jeszcze nam tutaj pójdzie do regulacji, a może sama po prostu pogoda też go wyreguluje, bo to już wiadomo, pod koniec października mogą się zdarzyć jakieś przymrozki. No będziemy to monitorować, na razie robimy to, co jest potrzeba. Na razie też zostawiam samosiewy, żeby on się zregenerował po prostu po tej mszycy, żeby go tutaj trochę podratować. O, kolejny wielki plac tutaj się zaczyna. Też widzę gdzieś takie są słabsze momenty z tym rzepakiem, tak jak tutaj obok, ale to też nie wiadomo, czy już go coś tam go nie przerzedziło, no bo ogólnie obsada jest bardzo fajna. Bym powiedział, że super. Więcej tu nie trzeba. To jest hybryda, bodajże, jak dobrze pamiętam, to także 25 sztuk na metrze to jest ło! Jakby zostało, to byłoby super, ale już widać kolejne żerowanie, kolejne place. No jest tego i w tych dziurach potem będzie problem. Będzie tylko tam zachwaszczenie nam się pojawiało. <coughs> Siać nie ma co. No jest problem w tym roku z tymi myszami. Właśnie opolskie, dolnośląskie, to mówią, że tego jest najwięcej. No brak zimy skutkuje właśnie takim, a nie innym, innymi czynnikami. <clears throat> Zawsze gdzieś tak ta zima była. To i tak <clears throat> jest mało, bo tu było rano późno po kukurydzy, bo początkiem listopada. Część mysz po prostu już była wywalona. Zaraz gdzieś tam też broną aktywną chciałem pouprawiać, pożyczyłem jeszcze od kolegi, bo swojego zestawu nie posiadałem, samą broną tu przyjechałem, potem przyjechałem siać. No i część tych mysz tą broną trochę porozrywałem, tak przynajmniej myślę. Część już jak pług wyrzucił, już było zimno, to te małe myszy po prostu, no tak mi się wydaje, że pozdychały. No ale duże zostały. One jak widać sieją spustoszenie cały czas. Nie trzeba się tutaj tego przyłożyć. Żadne opady nie pomagają, że może się potopią, że może coś. No nic z tych rzeczy. Cały czas się trzymają w najlepsze.
Cyk. Rozłączymy sobie wałeczek na skręcie, żeby krzyżaków nie molestować. O, jak widzicie, no plantacja jest bardzo fajnie. Na całym kawałku. Obawiałem się o moje dziury tutaj podczas siewu. No i dziur nie ma. Jest dobrze. Jest fajnie. Dziury to są tylko po myszach. O, także dziś sobie dobrze poustalałem te punkty odbicia. Będzie gdzieś tam ten film właśnie z tego oprysku, rzepaku. Na razie chcę jeszcze tam gdzieś oreczkę wykonać, no bo od wtorku już dzisiaj w nocy zaczyna padać. Nawet gdzieś tam zapowiadają ten deszcz na popołudnie, czy późnym wieczorem. No dlatego w środę znowu jakiś duży opad, około 20 litrów, czyli taki większy. No we wtorek 10, no to napada 30. Znów będzie robota stała. Znów ta robota będzie stała. No ale to nic, no nie mamy na to wpływu. Chciałbym bardzo dzisiaj jeszcze po skończonym zabiegu umyć rozsiewacz też, no bo nawoziłem pod pszenicę na ściernisko, z tego względu, że wiedziałem, że jak napada deszcz, ziemia będzie mokra, to będę robił duże kolejny. Tak gdzieś wam wspominałem, pług tego nie zwala. Pod rzepak też dawałem, pod pług. No i jako tako nie widać na razie braków objawów fosforu, czyli były opady, nawóz się rozpuścił, rzepak sobie go pociągnął, już to myślę, że ten korzeń tam sięga, tak jak wam mówię. Przynajmniej mógł mój pług na tych